23 sierpień, dostałem telefon ze straży pożarnej obok domu, gdzie mieszkałem z żoną, że jest rójka pszczela. Będzie teraz moja, moja nie była, no niestety jest w takim miejscu, gdzie miała być 2 metry nad ziemią, jest w dzikiej róży, a ja nie mam rękawic, no. Trudno, próbujemy bez rękawic, najwyżej się pokuje. A i sekator pożyczyłem od sąsiada. Patrzcie, większość rójki jest już w kartonie, już wychodzą, ale jeszcze tutaj taka duża ilość pszczół jest. Ja jestem bez kombinezonu, zresztą jak widać. Słuchawki są muzyczne, żeby nie było dźwiękowe. Nie mam jak gdzie telefonu umieścić, nie ma kto trzymać. Zresztą wszyscy uciekli. <laughs> No ale są dość spokojne jak na rójkę o tej porze. Więc co, do kartonu, nie? Ja jestem trochę wkurzony, no pożyczyłem od sąsiada sekatora. Niestety tu są takie grube gałęzie, no większość tych pszczół jest tutaj. Ja zaraz to ogarnę, one latają jak szalone, ale nie są złe, patrzcie. Jeszcze żadnego strzała nie dostałem. Bardziej się od róży ukułem niż ten, ale też chyba nie. Więc co, zostawiamy taką coś? Nie, no muszę to strzepać, bo nie wiadomo, czy tam królowej nie ma, chociaż podejrzewam, że królowa była na tym kawałku plastra. Pozbudowały ten, zaczęły budować już plaster, więc sąsiedzi mówią, że od soboty tu mieszkają, więc jak nie dłużej, więc się zasiedliły, pewno do pierwszego deszczu by tu siedziały. Bo po prostu zaczęły robić tu gniazdo. No tak, lata ich tylko tyle. Z miejsca, gdzie była rójka, zostało nic. Tam luźne sztuki, jak nad kartnikiem. O, tu jest dziura, widzicie, sobie już odkryły. Ważne, żeby nie wyszła królowa. Ja zabieram karton dzisiaj na pasiekę. Oczywiście standardowo nie mam statywu. Jest ich od groma. Nie wiem, może zacznijmy od tego pierwszego. Zobaczymy, co tam będzie słychać. A spróbuję live'a. Trudno. Nie dałem rady na żywo. Ale i tak bym nie czytał czatu i bym nie uczestniczył z wami. Później bym ewentualnie na komentarze odpowiedział. Zobaczymy, co tu jest ogólnie.
Ojej. Dawno nie byłem. Dzika zabudowa jak ta lala. Zaraz zobaczymy, co dalej. Jak już otworzyłem, to zeskrobię martwe pszczoły i biorę trochę kitu pszczelego, propolis. Propolis jest ponoć bardzo zdrowy, a cepny. Patrzcie, jaka ta rójka już jest zaawansowana. Przez 4 godziny ile wosku wyprodukowali. Już to nawet przypomina kształt komórek, albo to nawet ja zgniotłem. Patrzcie. 4 godziny tylko. Tyle zostało z tej rójki. Dziewczyny latają. Zobaczymy, czy w tamtej rójce, w tamtym ulu zostają, w tym na środku.
Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery ule z pszczołami. Trochę wszystkie są wkurzone, to może nie. Po prostu mają dzisiaj dobry humor. I raz dzisiaj dostałem, pozgniotłem. Ale oby do przodu. Ramki z motylicą idą do wytopienia. Więc to mi zostało. Idę sprzątać. Do zobaczenia. Ja już praktycznie na dzisiaj kończę. Rójka prawdopodobnie się utrzyma, ale to się okaże w najbliższej dobie, ewentualnie 3 dniach. Ale tak jak widzę, coś tam spada na dół w kratkę tą, więc prawdopodobnie oczyszczają te stare ramki, bo zawsze z czegoś. Nie wiem, co tu narobiłem. Patrzcie, czy one się biją? Atakują mi telefon. Czyli trochę wkurzone są. Czyli myślałem, że doprowadziłem do rabunku. Ale nie, gdyby był rabunek, one by tu toczyły walkę między sobą. Te, które kradną i te, które bronią, więc to nie jest rabunek. Po prostu jak wszystkie wzruszyłem tam im, wszystko zacząłem grzebać. No to te. Tu jest drugi ul, byle do wiosny. Nie wiem, może w sobotę przyjadę, coś tam wywiruję. I tu jest taki spokojny, ale mają miód. Więc je bym okradł i te bym okradł. A tamte bym przejrzał i wtedy okradł. <laughs> I wtedy sprawdziłbym też, czy rójka została. A jeszcze pokażę wam. A patrzcie. Pastwisko, łąka nieużywana. Potencjał na kwietnistą łąkę jest. Kwietną łąkę, tak to się mówi. I oczywiście chciałbym mieć chabry, maki, inne fajne kwiaty. Pewno facelie też, bo to jest bardzo miododajne. Ale tutaj położyłem orzechów mnóstwo, wiśnie już. O, orzechów jest pełno w tym roku. Ale odkąd tu mam pszczoły, to tych wszystkich owoców i ten wiśnie w tym roku strasznie przymroziło. Już praktycznie ich nie ma, śliwek. Ale odkąd mam tu pszczoły, owoców jest więcej w każdym razie. Patrzcie, tu przyniosłem dziką zabudowę, bo tam jest jakiś miodek do oczyszczenia. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, czemu te są ciemne, a te jasne, bo to wszystko jest naturalny miód zrobiony przez pszczoły. W tych czarnych były larwy. Matka złożyła jaja, były larwy, ten czerw i to wszystko tak ciemnieje.
Więc chyba się z wami na dzisiaj będę żegnał. Powiem jeszcze tylko, że wytapiarkę wosku biorę do pracy, bo tam nie ma wiatru. I ładnie słońce świeci, więc się szybciej topi i mam na to zawsze kontrolę, bo tutaj jest niestety 20 km od domu. Aktualnie nie posiadam samochodu, ale szukam. Jak myślę, że w przyszłym roku coś się zmieni, może w końcu wezmę się za te pszczółki. Do zaś, do zobaczenia wam. Wytapiarka działa, wytapia wosk z takiego czarnego, brzydkiego, jest taki ładny, żółciutki. Byłem u tej rójki, rójka się utrzymała, w sobotę wywirowałem miód, 10 słoiczków, piechotą nie chodzi, więc teraz już po prostu trzeba zamykać sezon i szykować do zimowli. Przynajmniej z mojej strony. Do zobaczenia, na razie, pa.